Dzień dobry Państwu, <clears throat> witam serdecznie. Chciałbym odnieść się do sytuacji, która ma miejsce od dawna, czyli do sytuacji, gdzie szczególnie duchowni, sprawcy pedofilii, bardzo okrutnych czynów, praktycznie nie ponoszą za swoje czyny kary, bo albo są uniewinniani, albo otrzymują najczęściej wyroki w zawieszeniu. Tutaj mamy na drzwiach inicjały jednych z wielu, bo to jest biskup Hoser, ksiądz Gil, arcybiskup Wesołowski, ale przecież lista osób, które czynnie tuszują pedofilię bądź sami są sprawcami pedofilii, wśród duchownych jest ogromna. W związku z tym chcielibyśmy, aby w końcu coś w tej sprawie się zmieniło. Nie może być tak, żeby duchowni nie ponosili de facto żadnej kary. I cóż chcemy zaproponować my, żeby tą sytuację zmienić? Przede wszystkim zwrócę się jutro rano, dzisiaj już kończę pisać pismo do pana ministra Biernackiego, ministra sprawiedliwości, i do prokuratora generalnego pana Seremeta, o to, żeby opracowali specjalne wytyczne dotyczące orzekania w przypadkach pedofilii, a także przygotuję w niedługim czasie zmiany dotyczące konfiskaty mienia w przypadku tych czynów celem zaspokojenia roszczeń ofiar i jak gdyby obligatoryjne zadośćuczynienie ofiarom. Jak wiadomo, te straszne czyny powodują u dzieci praktycznie skazy na całe życie. Część dzieci, czy już osób dojrzałych albo w dorosłym wieku, pod wpływem tych emocji z dzieciństwa nawet odbiera sobie życie. W związku z tym niezbędne jest otoczenie tych osób szczególną opieką. Kościół, ani Michalik, ani biskup Michalik, ani żaden biskup z Konferencji Episkopatu Polski nie, poza oczywiście pustymi deklaracjami, nigdy nie zaproponował zadośćuczynienia ofiarom, otoczenia ich odpowiednią opieką psychologiczną, ale nie w taki sposób, że nadal ksiądz będzie świadczył rzekomo tą poradę psychologiczną, tylko ofiara powinna otrzymać pieniądze, które pozwolą jej sfinansować sobie taką terapię i zadośćuczynić za te doznane cierpienia.
Jak Państwo wiecie, polski rząd PO-PSL potrafi bardzo sprawnie działać, jeżeli chodzi o chociażby zmianę prawa w przypadku pana Trynkiewicza. Dlaczego nie możemy sobie poradzić z ogromną skalą pedofilii w Kościele, kiedy według badań pana profesora Lwa Starowicza 14% dzieci może być dotknięte przemocą seksualną. Natomiast policja odnotowuje zaledwie 2000 przypadków rocznie takich przestępstw. Jak Państwo wiecie, gro z nich właśnie popełniają księża, duchowni i są kryci przez swoich przełożonych, a dodatkowo ofiary zastraszone, upokorzone, nie mają nawet motywacji, żeby walczyć o swoje prawa, bo przecież wiedzą, to są przypadki też z życia wzięte, kiedy sąd orzekł zadośćuczynienie dla ofiar w wysokości 500 czy 600 złotych. No to jest kpina po prostu z tych ofiar. W obecnej sytuacji dzisiaj jesteśmy świadkami kolejnego wyroku, to jest zamolestowanie ministranta, rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na 4 lata. Wcześniej ksiądz z Tarchomina, który gwałcił 6 dziewczynek, otrzymał karę 2 lata w zawieszeniu na 5 lat. Biskup Hoser krył tego zwyrodnialca, wiedząc, że toczy się postępowanie, nie odsunął go od pracy z dziećmi, także tutaj ma czynny swój współudział w tych zbrodniach. I polskie duchowieństwo, episkopat polski jest współodpowiedzialny za pedofilię z całą pewnością. Ponosi ogromną odpowiedzialność. Ja już apelowałem kiedyś o stworzenie specjalnego funduszu w wysokości 5 miliardów euro celem zaspokojenia potrzeb i roszczeń osób pokrzywdzonych, ofiar pedofilii. Natomiast oczywiście zostało to bez echa. Episkopat tylko mówi o deklaracjach, nigdy nie stanął po stronie ofiar i nigdy nie zaproponował, aby zadośćuczynić ofiarom. W związku z tym niezbędna jest zmiana prawa w takim oto kierunku, żeby <clears throat> skazując pedofila, obojętnie czy to będzie ksiądz czy nie, żeby bardzo wysoką karę finansową zapewnić ofiarom, bo te ofiary po prostu kończy się proces, ksiądz jest nadal na wolności, ewentualnie jest przenoszony do cieplejszego klimatu, z dala od Polski, żeby nadal mógł gwałcić, molestować dzieci. No i cóż, a ofiary zostają same z sobą, bez środków do życia, ze zrytą psychiką i mają bardzo duże problemy, żeby później w ogóle w dorosłym życiu sobie to wszystko poukładać. Ale to zaostrzenie kar, to zadośćuczynienie, to naprawienie szkody, które w polskim prawie jakoś nie funkcjonuje, podobnie jak przepadek mienia, To też przykład chociażby też z dzisiaj pana posła SLD Pęczaka. Pan poseł Pęczak żądał, powołując się na Leszka Millera, 3 milionów dolarów łapówki. Powołując się na tak zwaną grupę łódzką. No i pan Marek Dochnal stał przed wyborem. Albo zwinąć biznes, albo płacić. Z doniesień prasowych wynika, że pan Pęczak otrzymał prawie 1 milion złotych łapówki, a sąd zasądza 120 tysięcy złotych grzywny. No proszę Państwa, takich wysokich prowizji to nawet najdroższe banki nie pobierają. No w tym momencie opłaca się po prostu w Polsce brać łapówki. No jeżeli możemy wziąć prawie 1 milion złotych, a zapłacimy tylko karę w postaci jakiegoś procenta od tej kwoty, resztę możemy sobie zatrzymać, no to coś jest tutaj nie tak. Także ten apel będzie dotyczył zmian w prawie, także w prawie karnym. Jutro wysyłam, tak jak powiedziałem, pismo do pana prokuratora generalnego Seremeta. On opierając się tylko i wyłącznie na ustawie o prokuraturze, ma możliwość w porozumieniu z ministrem sprawiedliwości, albo nawet ta inicjatywa może wychodzić od ministra sprawiedliwości, tak zmienić prawo, wprowadzić takie instrukcje, takie formy rozliczania i oceny prac sędziów, żeby te wyroki zapadały adekwatne do przewinienia i żeby wymiar sprawiedliwości nie stał po stronie pedofilii, nie stał po stronie kleru, który ma nieformalny immunitet, tylko żeby stał po stronie ofiar. W najbliższym czasie także zaproponuję te zmiany dotyczące przepadku mienia i obligatoryjnego zadośćuczynienia ofiarom pedofilii.